Pierwszym takim krokiem, który warto wykonać i dać sobie na realizację tego zadania od jednego do nawet kilku dni, 3-4 dni, żeby to spokojnie, fajnie zrobić, to jest diagnoza. I diagnoza to jest element, który większość przedsiębiorców nie wykonuje. Raczej przedsiębiorcy prowadzą biznes na czuja. Czyli mniej więcej coś mają pomysł, coś im świta, <laughs> otwórzmy 5 placówek w tym roku, tak? <laughs>
Albo fajnie byłoby podwoić sprzedaż.
Tak, na przykład, nie? Natomiast zobaczcie, że jak idziemy na przykład do lekarza i mówimy, że coś nam dolega, albo mówimy, chcemy się czuć lepiej, chcemy mieć lepszą formę, chcemy mieć lepszą koncentrację, to od czego się zaczyna cały ten proces? No od diagnozy, tak, żeby ustalić punkt wyjściowy. Na przykład od badań, załóżmy, diagnostycznych, tak, różnych i od tego się zaczyna.
No i teraz lekarz korzysta z różnych narzędzi, sposobów.
Ale tak.
Fajnie byłoby kilka dzisiaj tutaj przybliżyć.
Tak, i nawet idąc dalej, idziesz do mechanika, tak samo, najpierw się podpina komputer, diagnozuje się, co się dzieje, tak? Więc wszędzie ta diagnoza występuje. Więc dlaczego w biznesie miałaby nie występować? To takie pierwsze pytanie trzeba sobie zadać. I diagnoza, to nie mówimy tutaj, a wiesz, zrobię sobie diagnozę raz na 5 lat, tylko ta diagnoza powinna być regularna. Więc jeżeli do tej pory, drogi przedsiębiorco, nie robiłeś diagnozy w swojej firmie, to jest to taki pierwszy krok, od którego trzeba w ogóle zacząć, bo jak ustawiasz sobie cele, to jak będziesz wiedział, czy je osiągasz, czy nie? Czasami będzie lepiej, czasami będzie gorzej, ale nawet jak jest gorzej, to może twoja firma zmierza do realizowania celu, a ty o tym nie wiesz, bo się czujesz gorzej i myślisz, że jest niedobrze, a jest bardzo dobrze, tak?
Wyciągasz mylne wnioski.
Tylko po prostu czasami są trudniejsze chwile. Więc pierwszym krokiem to jest diagnoza, a takim przeskokiem mentalnym to jest uświadomienie sobie, że tą diagnozę trzeba robić regularnie. Natomiast nie trzeba jej robić własnymi rękami, ani czasem, bo można to zrobić mądrzej.
I diagnozę można sobie podzielić na różne obszary w każdej firmie. My akurat tu starać się będziemy skupiać na modelu B2B.
Mhm.
Zakładamy, że już jakichś pracowników masz, jakieś określone przychody realizujesz, więc na co dzień masz co robić, tylko przyjrzyjmy się temu w poszczególnych obszarach. Tutaj stosuje się różnego rodzaju modele. Ja wiem, że u ciebie, Dawid, takie modele to nawet wiele set pytań, które dotyczą różnych obszarów w firmie. Natomiast postaramy się to zawęzić do obszarów, żebyś po prostu miał większą świadomość, na co w ogóle powinieneś patrzeć, bo właśnie problem polega na tym, że czasami możesz mieć nawet wrażenie, potrzebuję kogoś do marketingu, ale żeby zatrudnić odpowiednią osobę, też dobrze mieć świadomość, czym ona będzie się zajmowała konkretnie.
Mhm. Mhm.
To nie będzie tylko Facebook i wrzucanie reklam, więc nawiążmy sobie do tych kilku obszarów i wyciągnijmy trochę twojego know-how tutaj.
Mhm. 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 Tutaj przede wszystkim, jeżeli podchodzimy do diagnozy, to moim zdaniem warto by było strategicznie podejść do tego w taki sposób, Że nie przesadzajmy z ilością punktów diagnozowanych, bo się wywrócimy, więc w zależności od tego, jak jesteśmy zaawansowani, będzie to inaczej u nas wyglądać. I teraz podzielmy to na poziomy. Taki poziom pierwszy to jest poziom ogólny. Robię coś albo czegoś nie robię. Robię to dobrze albo robię to źle. I tyle. Jak ktoś jest początkujący, wystarczy, że tylko tyle zdiagnozuje u siebie. Krok po kroku.
Czyli na przykład robię reklamę na Facebooku.
Albo nie robię.
Albo nie robię. No i robię i mają, powiedzmy, w miarę zadowalający efekt.
Tak. Tak. I później
Albo wiem, że powinienem i właśnie nie robię ich. Mhm.
tak, później co robię? Promuję posty. Czy daje mi to efekty, czy nie daje mi to efektów? Na przykład, tak? I później, jeżeli mamy na przykład bardziej rozwiniętą firmę, która robi już jakiś obszar, no to wtedy wchodzimy bardziej szczegółowo, tak? I audytujemy to już tam na ileś punktów, tak? Działań. Natomiast taka firma, która już robi to profesjonalnie, będzie mieć zasoby i ludzi, żeby taki profesjonalny audyt wykonać. Tutaj no-brainer, tak? Więc jeżeli mamy wyjść od tego pierwszego poziomu, to jakie w ogóle obszary powinniśmy zaudytować w naszej firmie? Wejdziemy głównie w obszar marketingu, natomiast zanim wejdziemy w ten obszar marketingu, to od czego się to zaczyna? Czyli pierwszy obszar to jest strategia firmy jako całość, bo ze strategii firmy wychodzi później poddział, czyli dział firmy, strategia marketingu, bo strategia marketingu nie jest strategią firmy, ludzie to niestety często mylą. I tutaj warto sobie po pierwsze ustalić, czy jeżeli my mamy pewne cele, bo już na pewno cele założyliśmy na początku stycznia, to pytanie, czy mamy strategię realizacji tych celów, tak? I jeżeli tej strategii nie mamy, no to warto sobie po prostu w tym obszarze pogrzebać i zobaczyć, jak to wygląda, tak? Czyli na przykład warto ustalić, czy my znamy na przykład największe problemy, jakie musimy pokonać, żeby taką strategię zrealizować. Czy na przykład ta strategia jest spisana i dostępna dla poszczególnych członków w naszym zespole, a nie tylko jest w głowie na przykład szefa firmy. To jest mega ważna rzecz.
No i też pytanie, czy w głowie, czy w jakimś Excelu albo notatniku chociaż.
Tak, dokładnie. Czy te na przykład cel jest podzielony na podcele, czyli tak zwane milestonesy, kamienie milowe, miesięczne na przykład, tak?
Albo kwartalne.
Albo kwartalne. No i czy mamy kosztorys? I czy rzeczywiście mamy pieniądze, żeby to sfinansować chociażby, tak? No więc to jest taka pierwsza rzecz. A druga rzecz bardzo ważna, którą warto by było zdiagnozować, to jest obszar zasobów w firmie. Czyli na przykład zobaczyć, czy u nas w firmie lub z firm zewnętrznych, czy z freelancerów, których zatrudniamy, czy ci ludzie mają kompetencje, czyli jakie my obecnie mamy kompetencje, co dana osoba umie, co dana osoba mi zrobi. I dlaczego jest to ważne, żeby tylko to ustalić? Bo później jak się okaże, że mamy panią Kasię, która na co dzień jest na przykład księgową, ale przy okazji <laughs> robi nam Facebooka, no to niekoniecznie ta pani Kasia zrobi nam profesjonalne kampanie reklamowe, z których rzeczywiście my uzyskamy nasze cele.
Albo też jeśli chcę zdywersyfikować źródło przychodów i uruchomić jakieś nowe źródło leadów, trochę inne niż do tej pory, To też zastanawiam się, czy mój aktualny handlowiec po pierwsze ma zasoby do tego, żeby otworzyć nowe źródło, czy ma kompetencje, czy zna to, bo ja nie wiem, chcę robić reklamę na LinkedInie albo budować sobie profil firmy na LinkedInie i teraz właśnie pytanie, czy mam w ogóle in-house'owo kompetencje, czy będę musiał szukać jakiegoś podwykonawcy.
Mhm. Mhm. Tak, jest to bardzo ważne, jest to często pomijany punkt, żeby w ogóle spisać na przykład do Worda, do Excela, jakich mam ludzi i co oni potrafią zrobić, bo później wychodzi szereg rzeczy, które my musimy zrobić, ale ludzie u nas tego nie potrafią. I próba osiągania celów w takiej sytuacji jest zazwyczaj skazana na porażkę. No i później w momencie, kiedy mamy ten obszar marketingu, to takie najczęstsze elementy, które warto zdiagnozować, to jest segment klientów oraz kanały, tak, przez które idziemy do tych klientów. Mówiąc już takim językiem bardzo ogólnym, segment klientów to jest nic innego jak pewna grupa ludzi, która u nas kupuje. Może to być przykład, kupują u nas, głównym źródłem dla nas pozyskania klientów są kontakty z architektami, tak? Albo głównym źródłem pozyskania dla nas klientów to jest reklama na przykład na Facebooku do właścicieli małych firm, załóżmy, tak? Albo do rodzin, do mężczyzn i kobiet, którzy są w związku małżeńskim, którzy chcą wybudować własny dom, załóżmy, tak? I wtedy na przykład kupują kamień naturalny. Więc to jest pierwsza kwestia. A druga kwestia to jest diagnoza kanałów, czyli warto by wziąć sobie na przykład nasz marketing i zobaczyć, co my robimy, jeżeli chodzi o przyciąganie ludzi, czyli marketing. Czy robimy kampanie reklamowe na Facebooku, czy na Instagramie, czy robimy działania SEO, czy może mamy kanał na YouTubie, tak? Czy może mamy reklamę w Google'u, czy może realizujemy na przykład profil na TikToku i reklamę na TikToku, tak? Czy to robimy, czy tego nie robimy. To trzeba po prostu zdiagnozować wszystko krok po kroku. I teraz taki ważny kolejny krok to jest to, czy jeżeli my robimy marketing, to to jest jakiś proces, który prowadzi krok po kroku klienta od pierwszego kontaktu aż do na przykład zostawienia, wysłania zgłoszenia ofertowego.
Ja myślę, że to jest nawet ważniejszy punkt, bo w tym poprzednim tak zakładam w tym momencie, że statystycznie średnio będzie to prawdopodobnie 5-10 różnych kanałów marketingowych, jeśli tak to nazwiemy, które realizuje sobie nasz dział marketingu.
Mhm.
Też często <laughs> mógłbym założyć mały. Natomiast ten drugi punkt jest ciekawszy, bo właśnie realizowanie sobie tych punktów styku i rozpisanie tego procesu daje ci więcej wglądu.
Mhm.
Bo jeśli ja sobie wypiszę, że moje działania sprowadzają się przy pozyskiwaniu klientów do tego, że piszę posty na LinkedInie, piszę posty na Facebooku, wrzucam jakieś rolki na Instagrama, mam newsletter, Robię jakiś cold mailing i może cold calling, no to opisałem sobie działania bardzo ogólnie, ale teraz co z tym klientem się dzieje na poszczególnym etapie?
Mhm.
Fajnie nawet można to zobrazować.
Tak. I teraz warto tutaj właśnie podejść, jakby te negatywne podejście, te niekorzystne, to jest takie, że robimy wszystko, nie wiemy, co działa, skądś tam przychodzą i róbmy więcej wszystkiego.
Ale róbmy więcej wszystkiego. <laughs>
Natomiast w momencie, kiedy właśnie zdiagnozujemy sobie ten proces marketingu, to jest tak zwany lejek marketingowy, to na górze lejka, czyli na tej pierwszej takiej fazie lejka, mamy tylko i wyłącznie działania reklamowe lub działania SEO, które mają za zadanie przyciągnąć do nas ludzi z grup docelowych. I teraz, jeżeli sobie to sprawdzamy, to możemy zadać sobie jedno pytanie. Czy my przyciągamy ludzi z grup docelowych i czy robimy to tanio?
Mhm.
I to jest wystarczające.
Ja bym tu jeszcze wrzucił taką jedną myśl. Załóżmy, że rozpisaliśmy sobie te kanały i tą drogę klienta i teraz mi wychodzi, że 70-80% klientów, czy leadów bardziej, które do nas przychodzą, są z LinkedIna.
Mhm.
Ale robienie tego LinkedIna to jest około 20-30% czasu mojego marketingowca.
Mhm.
Może się okazać, że w takim przypadku to robienie Facebooka na siłę, bo wszyscy mówią, że trzeba robić Facebooka organicznie, nie do końca jest opłacalne, ale ty tego jeszcze po prostu nie zdiagnozowałeś i twój marketingowiec przeznacza średnio 20 godzin miesięcznie na to, żeby napisać te posty na Facebooka, podczas gdy mógłby ten sam czas przeznaczyć na to, by więcej postów lokować na LinkedInie, co przełożyłoby się z kolei na większą ilość klientów. Tylko nie dojdziesz do tego wniosku, jeśli tego sobie w jasny sposób nie rozpiszesz.
Tak, dokładnie. I jeżeli mamy firmę, która robi wiele rzeczy, wiele kanałów, a nie ma zapchanego działu sprzedaży, czy nie sprzedają tak dużo, jak tylko mogą, to powinni zrezygnować z 90% działań marketingowych, jakie robią i skupić się na tym, żeby zrobić jedno, ale na dużej skali.
Mhm.
I właśnie diagnoza takie elementy obnaży. Czyli diagnoza ma za zadanie obnażyć, co my robimy i powinniśmy robić tego więcej, co my robimy, a nie powinniśmy tego robić, bo robimy to na przykład niezbyt profesjonalnie, bo nie mamy zasobów, ani know-how w firmie, ani ludzi, którzy to dobrze zrobią. Jak również pozwoli nam ustalić, czy nam brakuje kompetencji w ludziach na danych etapach, nie?
Mhm.
I teraz może oczywiście ktoś to oglądać i powiedzieć, kurde, ja praktycznie nic nie robię. I okej, to jest właśnie diagnoza. I to tyle, na tym się kończy. Tutaj nie chodzi o to nagle, żeby wyciągać wnioski, jak rozwijamy dalej firmę, bo diagnoza to jest po prostu ustalenie punktu wejściowego bez emocji żadnych. Robimy to, koniec. Nie robimy tego, koniec, tak?
Bez katowania się.
Tak. Dlaczego to jest ważne? No to wynika bezpośrednio z punktu drugiego, tak? O którym zaraz opowiemy.
Mhm. Mamy kolejne obszary?
Tak, jeżeli chodzi o kwestię audytu, to oczywiście jeżeli prowadzisz dane, załóżmy kanały albo masz stronę internetową, to warto by było te kanały poszczególne zdiagnozować. Czyli na przykład jeżeli prowadzisz Facebook i Instagram, prowadzisz już kampanie reklamowe, to warto by to było zdiagnozować, czy to działa, czy to nie działa w ogóle, tak? Czy to daje efekty, czy nie działa. Czy tam są twoje grupy docelowe, czy nie ma.
I tu sobie zadaj pytanie, czy do tej pory widziałeś i ile razy szczegółowe raporty z okresów typu kwartał, nawet rok.
Mhm, tak, i takie drugie kluczowe pytanie, które trzeba będzie sobie zadać, to jeżeli mamy na przykład taki kanał typu fanpage albo reklama na Facebooku, to a, za co ona odpowiada w mojej firmie, jaki jest cel tego, jaki jest KPI, czyli kluczowy indykator efektywności, który mi powie, czy ja to robię dobrze, czy ja to robię niedobrze, tak? To jest bardzo istotne, bo robienie po prostu, bo wszyscy robią, to nie ma sensu kompletnie.
I znowu bym tutaj wskazał, że jeśli to działa, może tak jest, że działa, to by cię to nie zmyliło. Jeśli działa, to fajnie i sobie zapisz, co działa, jak działa i jak dobrze działa, żeby mieć tego świadomość, bo może pojawić się taka pokusa, że skoro wszystko idzie do przodu, to nie ma co się pochylać nad analizą.
Tak, i tutaj oczywiście takim płynnym, tanecznym krokiem jeszcze bym wprowadził jedno pojęcie, które już wybrzmiało, ale trzeba to podkreślić, że jeżeli cokolwiek diagnozujesz, robisz sobie diagnozę i cokolwiek diagnozujesz, to zadaj sobie jeszcze jedno pytanie. Czy ja mam KPI, który mi jasno pokazuje, czy to jest robione dobrze, czy nie? Bo dla przedsiębiorców często jedynym KPI-em, czyli takim kluczowym wskaźnikiem efektywności działań danych jest to: zarabiam, jest dobrze, nie zarabiam, panikuję. <laughs> Jest panika, tak? Natomiast trzeba zdać sobie sprawę z tego, że każdy w firmie ma swoją rolę, tak samo każdy element marketingu ma swoją rolę i jeżeli my nie zrozumiemy, za co odpowiada każdy jeden element, to się wywalimy, bo nie jest tak, że wszyscy zawsze odpowiadają za sprzedaż. No kurde, czy pani, która sprząta, albo pan, który sprząta wam biuro, odpowiada za to, żebyś ci sprzedaż 100% urosła w ciągu roku? No nie? Więc to są tego typu kurioza. Tak samo księgowa nie odpowiada za to, żeby ci sprzedaż w firmie rosła. Tak samo być może okaże się, że ktoś, kto prowadzi fanpage, nie jest bezpośrednio odpowiedzialny za wzrost wyniku finansowego. No więc pytanie jest następujące, to skąd wiem, czy on swoją pracę dobrze robi, czy warto płacić za te profile? I teraz od razu wam powiem, że do każdego działania marketingowego da się ustalić cele główne, końcowe, jak i szereg celów pośrednich. Cele, wskaźników takich pośrednich, które nam mówią, czy to jest robione dobrze, czy nie. Jeżeli robisz diagnozę, ale tego kompletnie nie masz, to jednym później z celów na ten rok powinno być ustalenie tego. Bo wszystko w marketingu da się sprowadzić do cyfr, po prostu. Każdy jeden element. No i oczywiście ostatni obszar, jeżeli ktoś ma w obszarze marketingu, poza diagnozą tych poszczególnych kanałów, no to będzie też diagnoza strony internetowej. Tutaj z odpowiedzią przychodzą testy UX-owe, można takie testy zrobić, ale takie wskaźniki, które można w Excelu sobie nawet zbadać, to jest to, ile było na przykład klików z reklam, czy wejść na stronę internetową ogólnie w ciągu na przykład roku, ile z tych wejść przełożyło się na leady, czyli ile leadów trafiło do działu handlowego i tylko wyznaczenie tych dwóch elementów może być wystarczające na początek do diagnozy. Jak ktoś by chciał tak zdiagnozować mocno stronę internetową, to jest w zależności od wielkości strony od 100 do 200 punktów, które można mierzyć, tak?
I różnych danych, które można tam wyciągnąć, na przykład tutaj taka kwestia, że możesz mieć myląco bardzo dużo wejść na stronę, ale trwają one na przykład średnio 4 sekundy. I to też od razu powie ci, że może w tej reklamie jest mały błąd i mówi o zupełnie innych usługach niż ty świadczysz, więc ktoś wchodzi i patrzy, że nic tam dla niego nie ma, ty za tą reklamę zapłaciłeś, a nikt koniec końców do ciebie dzwonić nie będzie.
Na przykład. Tak, więc jeżeli chcecie więcej na temat diagnozy strony internetowej, temat na oddzielny odcinek, dajcie znać w komentarzu.